Cześć, witajcie, z tej strony Petra. Dzisiaj otworzymy zestaw startowy z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Ja tylko Wam pokażę, mm, bo kupiłam sobie dwa takie boksiki po trzydzieści sześć saszetek i cztery karty są w środku. I to będziemy wszystko sobie otwierać na następnych odcinkach. E, pozwólcie, że ja otworzę poza kamerą ten zestaw i pokażę Wam zawartość. E, ok, także mamy tutaj album w zestawie, trzy saszetki z kartami, które za chwilkę otworzę, oraz limitki następujących tutaj oto graczy. Christensen na koniec. Także, e, otworzę te trzy saszetki i zaraz zobaczymy, co nam się trafiło. E, dobra, ja już jestem ponownie. Standardowo zobaczymy, co mamy w środku. Dobra, zrobię fokus. Gimenez. Jimenez, przepraszam. E, nie widzę znowu. Okej. Okay. O! To jest bardzo, bardzo fajna karta i to jest Haaland, moi drodzy, także bardzo fajnie nam się trafiło. E, no i oczywiście mamy tutaj bazóweczki. Dobra, e, sorry za te dźwięki w tle, e, ale jestem w szpitalu. Mm, już Wam pokazuję, co my tu mamy dalej. Kone. Maldini, legenda. Odegaard. No i bazóweczki. Ok. No i ostatnia paczka. Zobaczmy, co tu jest. Pomogę sobie tą prawą ręką, chociaż niestety jest jeszcze niewładna. E, dobra. Fernandez. E, Bastoni. Bastoni, tak. On grał chyba w Dor- Borussii Dortmund. No i na końcu bazóweczki. No, także to by było na tyle. Mm, karty naprawdę fajne. E, szczególnie ten Haaland, te limitki. E, a ja się zabieram za uzupełnianie albumu. E, także dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, hej!